Witamy w nowym roku, bo dopiero to jest pierwszy film nagrywany w tym nowym roku i zaczęliśmy sobie od siłowni, więc super. Przynajmniej ja tak myślę.
Postanowienie noworoczne? Nie, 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 to nie jest postanowienie noworoczne.
To jest zwykły powrót po prostu po tym.
Tak.
A teraz musimy parę rzeczy pozałatwiać, pójść w parę miejsc, kupić parę rzeczy. Weronika jest zła, bo jej się popsuły te...
Znaczy nie jestem zła, ale już tak od dłuższego czasu mówię Maxowi, że kurczę, musiałabym mieć nowe słuchawki na siłownię, bo w ogóle
Werka ma jeszcze stare, wysłużone od iPhone'a cztery S.
patrzcie to, to już mi puszcza, bo w ogóle chodzi o to, że ja mam tutaj tak małe te uszy, że mi tylko te słuchawki wchodzą, te wszystkie nowe yy, wypadają mi, bolą mnie.
Kumacie to? Ja tego nie rozumiem, te nowe iPhone'owskie wersje nie ten.
Nie, nie pasują mi w ogóle do uszu. I pomyślałam sobie, że przydałyby mi się najlepiej chyba takie nakładane, po prostu bezprzewodowe.
I dlatego Werka używa takich starych, wysłużonych słuchawek, nie?
Buzię posmarowałeś?
Nie, zaraz posmaruję.
No, a umyłeś?
Tak.
Nie.
Szybkie odświeżenie wleciało, jeszcze trzeba właśnie nakremować gębę. Werka zawsze tego pilnuje, nie?
Kupiłam mu produkty do pielęgnacji tego...
Chciałeś powiedzieć pryszcz od tego ryja.
Nie chciałam tak <laughs> powiedzieć.
Ale ja wam powiem od razu, o co chodzi. Ja po prostu bardzo nie lubię sobie kremować paszczu w momencie ee, na przykład zaraz po kąpieli, bo później mi się cała gęba poci. Ja zazwyczaj po kąpieli muszę odczekać z godzinę, tak żeby, wiecie, mi się wszystko osuszyło. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale mam straszną potliwość na, na twarzy. Nowy rok to czas na powagę, żeby być znowu już bardziej poważnym i czas na poważne decyzje, Weroniko.
Jakie decyzje?
Poważne.
No.
Poważne, muszę być już teraz poważnym człowiekiem. Te ostatnie vlogmasowe moje wybryki to były raczej ostatnie, teraz muszę być takim poważnym człowiekiem. No i z tym się wiąże coś właśnie poważnego. Dlatego w tym roku no muszę też się pozbyć tego bydlaka śmierdziela. No dojrzałem do tej decyzji, ale właśnie tutaj jest taki mankamencik mały, ale nie martwcie się, jeżeli ktoś się zdecyduje, to z autokasko sobie to naprawię. Teraz na tym samochodzie mam założone felgi zimowe, mam jeszcze te dwudziestki jakby co, więc ktoś dostanie ten samochód po prostu z dwoma kompletami felg. Te felgi są na zimę bardzo dobre, a tamte dwudziestki to zresztą widzieliście. Jeżeli ktoś nie pamięta, to na Instagramie też mam gdzieś fotę. Na tamtych wygląda zajebiście. Na tych nie jest źle, ale wiadomo, to tylko zimówki. Żony nie dorzucam w pakiecie, niestety. Albo stety, dla mnie stety, a dla wszystkich innych niestety. Środek bardzo pięknie zachowany, jak widać. Więc tak, z takich informacji, bo być może ktoś z was będzie chciał przejąć ten, te, to auto. Leasing. Zostało jeszcze, dobra, osiem rat jest spłaconych, więc zostaje jeszcze tam do trzydziestu pięciu. Ogólnie to sobie <laughs> po prostu sobie odejmijcie. Wykup jest trzydzieści procent z tego co pamiętam, to jest chyba dwadzieścia pięć koła albo trochę więcej, nie pamiętam, jeszcze dokładnie sprawdzę. I odstępne bym chciał trzydzieści. Odstępne bym chciał trzydzieści z racji tego, że są nowe fele.
Jedne i drugie są nowe fele i są jeszcze tutaj dodatkowe takie rzeczy jak tania jazda, czyli L P G. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany tym autem, to odzywać się do mnie na D M K na Instagramie, ale naprawdę proszę tylko osoby naprawdę takie zainteresowane, które no chciałyby kupić ten samochód.
Przy, przyszliśmy na japońskie.
Kuchnię, kuchnię orientalną. Werka ma tutaj ładnie. Wera wzięła wszystkiego po trochu, a uwaga, ja. Zobacz, jaki jest makaron.
Ej, kurczak jest dobry, słodko-kwaśny.
Ale ten makaron jest do dupy. Wali z tęchlizną. Z kolei ryż jest zajebisty według mnie. A co ty próbowałeś tutaj? Aha, tego kurczaka próbowałeś, też miałeś zimny?
No, ale dobry.
No ja nie lubię zimnego. Jakbym przyszedł tu kolejny raz, to wziąłbym tylko ryż i te ziemniaki.
Ta wieprzowina barbecue była bardzo dobra. To jest kurczak po syczuańsku.
Syczuański. <laughs> Taki se, tak?
Tak, so, tak sobie. Idę teraz e, oddać rajstopy, które kupiłam sobie ej, jakoś e, przed Nowym Rokiem. Ej, no kupiłam kurde rajstopy, nie? Zapłaciłam za nie siedemdziesiąt złotych. Otwieram, patrzę, tam dziura. I ciekawa jestem, czy mi to zwrócą.
Zadowolona Pipi.
Jejku, jakie miłe panie, powiem wam, w tej Kalcedonii. Od razu od ręki mi wymieniły na nowe, bez problemu, zarąbiście. Myślałam, że trzeba będzie składać jakieś reklamacje, czekać, wiesz, te takie pierdy, pierdy.
A tu od razu.
A tu od razu pani mi wymieniła na nowe ekstra.
I to jest jedzenie. <laughs> A nie jakieś dziwactwa.
Słuchajcie, <laughs> wróciliśmy do domu, jak zresztą widzicie, już jestem w piżamce, wykąpana, nawet już sobie drzemkę zrobiłam. Sporo osób pytało się, w którym już jestem tygodniu ciąży, więc kochani, zaczęłam osiemnasty tydzień ciąży.
A nie, że już jest?
No jest, właściwie, właściwie to ja nie wiem, jak to powiedzieć, bo generalnie w aplikacji mam napisane, że już jest osiemnasty, że się rozpoczął osiemnasty, ale on jeszcze nie jest skończony, czyli jest siedemnasty plus ile...
No. Ileś tam dni. Dobra, kumam.
No, więc to jest jakoś tak. No. Patrzcie.
No, jest brzuszek.
Ale dobra, on też teraz, mam wrażenie, jest taki większy przez to, że się kolacji najadłam. Rano on jest mniejszy, trzeba będzie rano zobaczyć. Tak nie widać, nie?
No tak nie widać. No.
No, widzisz, jeszcze nie jest taki duży.
A, ja wiem dlaczego. Weź tak stań bokiem, ale mniej.
Tak?
O, no i teraz widać, że jest taka piłeczka.
Ładna? Ładna piłeczka. Słuchajcie, ja się w ogóle zastanawiam nad tym, Mm, czy ten brzuch nie jest za duży, bo w sumie...
Co?
No nie wiem, nie wiem. Jestem na takiej grupie na fejsie i tam na przykład dziewczyny sobie pokazują brzuszki, jak tam mają w danym tygodniu ciąży i na przykład widziałam, że jakaś dziewczyna, w, będąc w tym właśnie tygodniu co ja, no to miała trzy razy większy brzuch niż ja, więc nie wiem, ale twoja mama mi tak mówiła, że nie, twoja, nie, nie, jedno dziecko.
No to czym ty się martwisz, no? Może ona bliźniaki miała. No.
Mówiła, że twoja, twoja mama mówiła, że w sumie duży mam ten brzuch.
Dobra, jej to się nie ma co słuchać akurat.
I się trochę, i się tak trochę się zastanawiam, czy, czy, czy to dobrze, czy źle. W sensie, z jednej strony ja się cieszę, że dzieciątko rośnie, wszystko jest dobrze, ale ja nie wiem, czy to nie jest przez to, że za dużo jem i czy nie muszę bardziej...
cztery kilo przytyłaś jak na razie, nie?
Tak, cztery kilogramy. Ej, albo dobra, nie będę, teraz nie ma sensu sprawdzać ile, bo w sumie z wieczoru rano się ważyłam, miałam pięćdziesiąt dziewięć.
To niektóre może wrzucałem, jaką kupę mają z rana.
Widziałam też na jakiejś grupie, że jakaś tam typiara wrzuciła y, kupę dziecka i pytała się w necie, czy... Taka ciekawostka, kiedyś chyba wam opowiadałam o tym, że moja mama dowiedziała się o ciąży ze mną w szóstym miesiącu. I właśnie tak jak w święta byliśmy, znaczy po świętach, a w zeszłym roku jak byliśmy, <laughs> to mama tak patrzy na mój brzuch, nie? I mówi, no taki właśnie miałam w szóstym miesiącu ciąży z tobą.
Aha!
Ja tak patrzę, a mówię, co? Wytyfy? Mówię, to gdzie ja się zmieściłam? A ona była bardzo chuda, nie?
No ale ty byłaś malutka podobno, nie? Ty jeszcze byłaś wcześniaczkiem.
No tak, ja byłam. No. Ja uważam, że nie ma się czym przejmować, ponieważ każda kobieta ma inne ciało, każda inaczej to przechodzi, więc jedna może mieć większy brzuszek, druga może mieć mniejszy brzuszek. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, żeby się dobrze czuć, żeby się dobrze odżywiać, żeby yy, ćwiczyć, żeby dbać o siebie i co będzie, to będzie.
A ja w tym wszystkim po prostu uważam, że Weronika cały czas wygląda tak samo, tylko jedyne co, to że ten brzuch jej urósł. A no ja nie wiem, no bo jak się z kimś jest na co dzień, to się nie widzi takich zmian, no bo to postępuje, e, no postępuje z dnia na dzień powoli.
Już tak powoli da- zaczyna do mnie docierać, że kurde Wera, ty już jesteś w ciąży, że faktycznie jest to dzieciątko, że ono tutaj ci rośnie i w ogóle. Nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> Ej, nie, no serio.
Bo mówisz naokoło, że zamiast od razu.
Ja wiem, no wiem, mówię naokoło, bo dla mnie to jest takie bardzo wzruszające. I takie, takie...
Mhm.
No dobra, po prostu poczułam pierwsze ruchy dzieciątka.
To w ogóle był taki hit, bo jeszcze rozmawiałam z koleżanką jakieś, jakoś przed świętami i ona mi właśnie mówiła, że ona już poczuła te ruchy dzieciątka, a ja mówię, kurczę, jeszcze nie czuję, a jesteśmy w podobnym właśnie tygodniu ciąży. I ja sobie myślę, kurde, bo każdy to mówi, że to jest niby jak takie, taki trzepot motyla czy coś takiego.
Kurde.
No, że to jest takie delikatne i ja się zastanawiałam, mówię, kurde, jak ja to rozróżnię? Czy to jest faktycznie dziecko, czy to nie jest po prostu w jelitach jakieś gazy czy coś? <laughs> Jakieś przelewanie.
Ale podobno później jest tak, że tam kopie, wali i później już ma się dosyć tego.
Tak, jak jest rośnie. No i, no i właśnie chciałam się pochwalić, że na... No nie, no wydaje mi się... Nie, to na pewno, bo wydaje mi się, że matka takie rzeczy chyba czuje. Że, że to właśnie, że poczułam dzieciątko, bo leżałam sobie, oczywiście po jedzeniu, i tak w pewnym momencie poczułam takie, takie delikatne, taki dotyk jakby, taki bardzo delikatny i na początku pomyślałam, że kurczę, może to jest, że mi tam coś w tych jelitach jeździ, ale nie, bo potem znowu było tak delikatnie i potem znowu i tak sobie myślę, kurczę,
Hm.
to było inne, to znaczy to było takie, nie wiem jak to opisać, ale to było takie fajne przeżycie.
Tak?
Tak.
A później już teraz nie miałaś tak?
No właśnie, właśnie chodzi o to, że teraz też każdego dnia czuję, też tak mniej więcej o tej samej porze, ale to też jest takie, kurczę, czasami subtelne, że to jest takie ledwo wyczuwalne.
Ja jestem ciekaw ogólnie, znaczy się ciekaw, nie mogę się doczekać momentu, jak już to będzie tak tutaj widać na brzuchu, że ja będę czuł, że przyłożę na przykład rękę i będę czuł.
No.
Tylko to już chyba tak bliżej końca, nie? Dosyć jestem ciekaw całego przebiegu ciąży w ogóle, jak to tam się wszystko robi, z czym to tam się je, jak to przebiega. Werka mi też dużo tłumaczy.
Ja mam taką tą aplikację, zresztą mi sami polecały, same polecałyście, Ciąża Plus, jakoś tak to się nazywa i ja tam często, jak się zaczyna nowy tydzień, to ja Maxowi robię screeny i, i wysyłam, żeby, żeby wiedział, jaki tam rozwój, rozwój dzieciątka.
Aha, no, no, no. Jak teraz, jak, jak wygląda, no.
I teraz to już jest ten moment, gdzie nasze maleństwo już zaczyna słyszeć, więc teraz musisz uważać na to, co gadasz.
Aha.
Jakim tonem, dobra, może nie, że na co, na, może nie na to, co gadasz, ale jakim tonem.
Tylko jaki... No teraz na przykład wydaje mi się, że ty bardziej krzyczysz pipi niż ja. Się tutaj emocjonujesz, ja mówię spokojnie.
Ale ja się emocjonuję, to jest w ogóle radość.
<laughs> A.
Ja jestem mega podekscytowana i ja cię się cieszę.
Ja mam taką nadzieję, że już się dowiemy, jaka jest płeć, że po prostu, no, no ja nie mogę się doczekać. To jest coś, co ja już muszę wiedzieć i, i to jest już mus, bo ja nie wiem, czy mam mówić, że tam jest mała pipi, czy tam jest mały maku. <laughs> No nie wiem, no i dlatego ja chcę wiedzieć, żebym mógł się już nastawić, jak będzie synek, to żebym Nie wiem, już pomyślał perkusję jaką mu kupić, nie? Przecież to jeszcze za mały będzie, ale coś będzie.
No ile będzie, jeżeli go będzie ciągła do tej twojej perkusji, to wtedy, a nie na siłę.
No tak. No nie, no wiem. A dziewczynce pokupuję już jakieś może ubranka takie tatusiowe. Na przykład, wiesz, tam coś w stylu córeczko tatusia, to sprawy, nie?
Oj.
Nie, no to jest takie trochę wiocha, takie koszulki, ale co tam?
Nie, czemu?
Ja bym chciał, no, no pewnie jak będzie córeczka, to pewnie no będzie to oczko w głowie, tak czuję. Jak będzie synek, to też będzie oczko w głowie, ale ja wiem, że z dziewczynkami jest tak, że raczej chłopy bardziej się wkręcają i mają takie yy, więcej cierpliwości. Tak mi się wydaje.
Kto by w ogóle pomyślał, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zaczniemy w oczekiwaniu na dzieciątko nasze.
No to będzie taki rok największej zmiany.
Mhm.
Zeszły rok zapowiedział nam tą zmianę, a ten rok będzie już takim rokiem, gdzie ta zmiana się dokona.
Ja cię w ogóle się tak cieszę, jak sobie pomyślę o tych dwóch latach ostatnich. To były dwa lata czy trzy? Dwa lata, nie? One były tak, tak straszne. I nagle bum. Tak chyba musiało być. Taka, taka nasza mała nagroda.
Chyba tak.
Naszą iskiereczkę, naszą malusia kochana. Istotka. Hm. Właśnie, Krasoń. O, coś ciebie za ojciec. Miałeś uzupełnić książkę.
No zupełnie, no bo ja mam ten problem, że się nie mogę zabrać.
Mm.
Ale przypomnij mi jutro i jutro zrobię.
To... Nie, sam musisz o tym pamiętać.
No dzisiaj pamiętałem, a zajmowałem się innymi rzeczami.
Najwyżej
Pracuję nad pewnym projektem. Jeżeli to mi wyjdzie, to będę zarobas trochę z Werką, a jeżeli mi nie wyjdzie, to, to nie. Ale to wtedy będę musiał coś innego wymyśleć. Teraz muszę myśleć o tym, żeby rodzinę utrzymać i muszę nie tylko YouTube. Trzeba coś innego jeszcze.
zaczynamy od zmiany auta.
No.
Ja bym się bardzo cieszyła, jakby ktoś był chętny, bo oczywiście mój mąż...
Ja bym chciał wtedy kupić jakieś fajne w miarę nowe auto, żeby, żeby było, ale żeby nie było jakieś drogie, żebym później szybko można było <laughs> Mustanga z powrotem mieć jako drugie.
Mm. No gdzie? Aha, jako drugie.
Jako drugie, tak. Idź matka spać. Ja idę jeszcze sobie pomyśleć o życiu.
Ja muszę jeszcze poszukać... Yy, o, właśnie. Może ogląda mnie ktoś z okolic Poznania albo z Poznania. Jeżeli znacie jakiegoś dobrego fizjoterapeutę urologicznego, to dajcie znać, bo musiałabym chodzić na fizjoterapię urologiczną, bo mnie tam brzuszek boli i pani ginekolog właśnie mi zaleciła. Tak.
To dajcie znać, jak znacie. Dobranocka.